Czy są jakieś pytania do planu pracy Rady Miejskiej? Widzę. Uchwała nr 29 łamane na 2011 łamane na 2021 Rady Miejskiej w Stawiszynie z dnia 23 marca 2021 roku w sprawie przyjęcia planu pracy Rady Miejskiej w Stawiszynie na 2021 rok. Paragraf pierwszy. Przyjmuje się plan pracy Rady Miejskiej w Stawiszynie na 2021 rok w brzmieniu załącznika do uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się przewodniczącej Rady Miejskiej w Stawiszynie. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Zarządzam głosowanie. Kto jest za podjęciem uchwały? Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Paweł nie głosuje. Głosowało 11 radnych. 11 głosów za. Na Paweł. Czy jeszcze Paweł? Proszę. Głosowało 12 radnych, 12 głosów za, głosów przeciwnych i wstrzymujących nie było. Szanowni Państwo, plany pracy i tak, głosowanie komisji. Proszę o plan pracy na 2021.
Komisja Rewizyjna.
Komisja Rewizyjna.
Plan pracy Komisji Rewizyjnej na 2021 rok. Punkt pierwszy. Przyjęcie planu pracy na rok 2021. Punkt drugi. Kontrola Zakładu Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej w Stawiszynie. Punkt trzeci. Kontrola działania klubów sportowych. Punkt czwarty. Propozycje stawek podatków i opłat lokalnych na rok 2021. Punkt piąty. Kontrola wykonania budżetu za rok 2020. Punkt szósty. Kontrola działania Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Bielsku. Punkt siódmy. Kontrola wybranego zadania inwestycyjnego. Punkt ósmy. Sprawozdanie z działalności Komisji Rewizyjnej za 2021 rok. Punkt dziewiąty. Ustalenie planu pracy Komisji Rewizyjnej na rok 2022. Plan pracy jest otwarty w zależności od potrzeb i może ulec zmianie.
Dziękuję bardzo. Następnie Rewizyjnej. Bardzo proszę Panią Przewodniczącą Komisji Społecznej o plan pracy.
Plan pracy Komisji Społecznej na 2021 rok. Przyjęcie planu pracy na rok 2021, analiza wniosków mieszkaniowych, rozpatrzenie informacji o przebiegu wykonania budżetu gminy za pierwsze półrocze 2021 roku, propozycja stawek podatków i opłat lokalnych na 2022 rok, przyjęcie budżetu na rok 2022, sprawozdanie z działalności Komisji Społecznej za rok 2021 i ustalenie planu pracy Komisji Społecznej na rok 2022. Plan pracy jest otwarty, w zależności od potrzeb może ulec zmianie.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę Pana Przewodniczącego Komisji Budżetowej o plan pracy.
Dziękuję bardzo. Plan pracy Komisji Budżetowo-Gospodarczej na rok 2021. Przyjęcie planu pracy Komisji Budżetowo-Gospodarczej na rok 2021. Ocena stanu dróg po okresie zimowym. Analiza wykonania budżetu za rok 2020. Stan zrealizowanych inwestycji zgodnie z założeniami budżetowymi. Informacja i ocena z wykorzystania środków unijnych. Propozycje stawek podatków i opłat lokalnych na 2021 rok. Analiza i wnioski do projektu budżetu gminy na 2021. Sprawozdanie z działalności Komisji Budżetowo-Gospodarczej za rok 2021. Ustalenie planu pracy Komisji Budżetowo-Gospodarczej na rok 2022. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę o przedstawienie planu pracy Komisji Skarg, Wniosków i Petycji. Bardzo proszę.
Plan pracy Komisji Skarg, Wniosków i Petycji na 2021 rok. Punkt pierwszy. Przyjęcie planu pracy na rok 2021. Punkt drugi. Rozpatrywanie skarg na działania burmistrza Stawiszyna i jednostek organizacyjnych gminy i miasta. Punkt trzeci. Rozpatrywanie wniosków i petycji składanych przez obywateli. Punkt czwarty. Sprawozdanie z działalności Komisji Skarg, Wniosków i Petycji za 2021. Punkt piąty. Ustalenie planu pracy Komisji na 2022 rok. Punkt szósty. Podejmowanie działań zleconych przez Radę Miejską oraz współdziałanie z komisjami Rady Gminy. Plan pracy jest otwarty, w zależności od potrzeb może ulec zmianie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Są jakieś Uchwała nr 29 łamane na 2010 łamane na 2021 Rady Miejskiej w Stawiszynie z dnia 23 marca 2021 roku w sprawie przyjęcia planów pracy Komisji Rady, Stałej Komisji Rady Miejskiej w Stawiszynie.
Tak, paragraf pierwszy. Przyjmuje się plan pracy stałych Komisji Rady za rok na rok 2021, Komisji Rewizyjnej, Komisji Społecznej, Komisji Budżetowej i Gospodarczej oraz Komisji Skarg i Wniosków. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się przewodniczącej Rady Miejskiej w Stawiszynie. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Zarządzam głosowanie. Kto jest za przyjęciem planu pracy? Dziękuję. Głosowało 12 radnych, 12 głosów za, głosów przeciwnych i wstrzymujących nie było. Punkt 11. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej Gminy Miasta Stawiszyn na rok 2021. Projekt tej uchwały został omówiony na dzisiejszym wspólnym posiedzeniu. Czy są jakieś pytania? Nie widzę. Uchwała nr 29 łamane na 212 łamane na 2021 Rady Miejskiej w Stawiszynie z dnia 23 marca 2021 roku w sprawie zmiany uchwały budżetowej na rok 2021. Zarządzam głosowanie. Kto jest za podjęciem uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 12 radnych, 12 głosów za, głosów przeciwnych i wstrzymujących nie było. Punkt 12. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Miasta Stawiszyn na lata 2021-2030. Również projekt tej uchwały został omówiony na dzisiejszym wspólnym posiedzeniu Komisji Rady. Pytania jakieś? Bardzo proszę. Nie widzę. Uchwała nr 29 łamane na 213 łamane na 2021 Rady Miejskiej w Stawiszynie z dnia 23 marca 2021 roku w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Miasta Stawiszyn na lata 2021-2030. Zarządzam głosowanie. Kto jest za podjęciem uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 12 radnych, 12 głosów za, głosów przeciwnych i wstrzymujących nie było. Punkt 13. Przyjęcie protokołu z 28 sesji. Protokół został wyłożony. Czy są jakieś pytania do protokołu? Nie widzę. Zarządzam głosowanie. Kto jest za przyjęciem protokołu 28 sesji? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 12 radnych, 12 głosów za, głosów przeciwnych i wstrzymujących nie było.
Punkt 14. Wolne głosy i wnioski. Bardzo proszę. Czy są jakieś...
Pani Przewodnicząca, jeśli pani pozwoli, kilka tematów do omówienia. Po pierwsze, to jest akcja mieszkańców społeczna pod nazwą Akcja U, tak to się nazwała, tak mieszkańcy nazwali. Odważna inicjatywa, która ma na celu posprzątanie naszej najbliższej okolicy. Kilka osób na podstawie challenge'u, czyli sprzątają, robią zdjęcie i wyznaczają kolejne osoby. Bardzo ładna, chciałem tutaj docenić sam pomysł i samą realizację. Chciałem też podkreślić, że wśród naszych radnych też były takie osoby, które również przyłączyły się do akcji. Kuba Karwacki, był Przemek Pietrzak, był również Tomek Walas, Milena Szymańska. Osobiście też uczestniczyłem w takiej akcji. Problem jest bardzo duży. Śmieci w zalegach, przy drogach, w miejscach, w działkach kolejowych czy przy drogach jest bardzo duża. Na bieżąco będziemy jeszcze tę akcję rozwijać. Pragnę tutaj też zwrócić się do Was z apelem, żebyście też w najbliższej okolicy zwrócili na ten problem uwagę. Wśród przedsiębiorstw, wśród podmiotów, z którymi współpracujemy, jeśli chodzi o gospodarkę śmieciową, też spotkaliśmy się z bardzo pozytywnym odzewem, bo i Orli Staw już ma taką deklarację, jeszcze będziemy oficjalne pismo kierować, ale deklarację na temat tego, że te śmieci i odpady zostaną odebrane. Przed chwilą rozmawiałem również z firmą, która wywozi. Tam też mamy słowo, że też złotówkę nie dopłacimy. Ale to wszystko musi zmierzać do tego, żeby tych akcji było jak najmniej. Ona jest potrzebna, ona edukuje, ona podpowiada, jak nie robić, ale no musimy o to swoje dobro, najbliższą okolicę zadbać i zwrócić szczególną uwagę na to, żeby tych śmieci było jak najmniej. Tym bardziej teraz, kiedy na wyciągnięcie ręki niemalże mamy wszystkie możliwe narzędzia pod ręką, bo i mówimy tutaj o workach, które są też jakby w różnych kolorach, można to segregować, stojaki ostatnio też są rozłożone na terenie naszej gminy. Są tylko gabaryty, można zgłosić, nie trzeba wywozić, nie trzeba szukać transportu, wystarczy przed swoją posesją zostawić, zgłosić wcześniej i zostanie to odebrane we wskazanym terminie biokompostowniki. Jak wiecie, cały czas staramy się minimalizować koszty, jeśli chodzi o te śmieci.
To jest jedyna droga. Musimy wspólnie o to zadbać, ponieważ fundusze, które przeznaczamy na wywóz, są duże i one niestety cały czas rosną. Także jedynie poprzez takie akcje możemy doprowadzić, że tych śmieci będzie mniej. Gorąco do Was o to apeluję. Bardzo się cieszę z tego, że taka akcja jest prowadzona, pomimo tego, że jest trudny czas, że tak naprawdę nie można w sposób zwyczajowo przyjęty przed pandemią zorganizować wśród uczniów w szkole podstawowej, czy nawet w przedszkolu takiej akcji edukacyjnej. Że to jedyny sposób, żeby gdzieś małymi grupkami, albo nawet pojedynczo, bo tutaj też radni pojedynczo zbierali śmieci, to też bardzo jest chwalebne, żeby takie akcje też przeprowadzać. Dziękuję serdecznie. Następna sprawa, już bardziej taka radosna, przyjemna, to taka, że 13 marca miałem przyjemność odebrać nagrodę Inwestycja Roku dla gminy Miasto Stawiszyn za publiczne przedszkole samorządowe Justynka w Stawiszynie w kategorii Inwestycja Roku, obiekt o najwyższym standardzie i technologii spełniającej kryteria ochrony środowiska. Jestem niezwykle dumny i chciałbym Wam podziękować, bo od samego początku ja wówczas jako zastępca uczestniczyłem w tych pracach, ale Wy jako radni też wiele, wiele czasu poświęciliście na to, żeby tą inwestycję przygotować, żeby przede wszystkim znaleźć miejsce, gdzie ma powstać ten obiekt, później cała koncepcja, całe przygotowania, później realizacji i to są owoce tej naszej ciężkiej pracy na rzecz naszych mieszkańców, bo nagroda nagrodą, ale myślę, że uśmiech naszych najmniejszych jest największą nagrodą, a często się słyszy, że oni się tam dobrze czują, że lubią tam chodzić i to jest największa laurka dla nas wszystkich. Serdecznie Wam dziękuję za ten wkład, za tą pracę. A tutaj mamy hit, tak.
Peter.
I oczywiście też, no nie omieszkałem wspomnieć, że Pani Burmistrz, bo też z radia zadzwoniłem, wspomniałem o tym, że to za czasów Pani Burmistrz podjęła tą trudną decyzję, bo nie była łatwa, wielomilionowa inwestycja. Nam przyszło w udziale kończyć tą inwestycję, także serdecznie Wam dziękuję. Druga sprawa to serdeczne podziękowania dla naszego radnego Tomka Walasa. Po raz kolejny pięknie promuje naszą gminę, dzieli się swoją wiedzą i wiedza jest na tyle głęboka i ugruntowana, że zawsze znajduje się w czołówce osób, które startowały oczywiście powiedzmy o teleturnieju Giganci Historii, trudne tematy. Troszkę rozmawialiśmy tutaj z Tomkiem, Tomek mówi, że temat oblegany i to też jest jakby wyznacznik tego, że się dobrze przygotował, że ma tą wiedzę bardzo pogłębioną. Tomku, serdecznie Ci dziękuję. W imieniu Przewodniczących za to, że pięknie reprezentujesz
Gratulacje. Gratulacje.
Ja bym chciał bardzo serdecznie podziękować za te gratulacje. Chciałem również podziękować za to, że tak jak wiele osób gdzieś ze mną się kontaktowało podczas emisji, że kibicowali, trzymali kciuki. I naprawdę serdecznie za to dziękuję. Natomiast chciałbym też dwa słowa powiedzieć na temat udziału w jakimkolwiek teleturnieju, też o czym co wspomniałem już na komisji, że jeżeli ktokolwiek z nas, bądź jeżeli ktokolwiek z naszego otoczenia, zarówno z gminy, jak i z miejscowości, w których mieszkamy i tak dalej, widzimy, że dana osoba jest w czymś dobra, czy to są osiągnięcia sportowe, czy są to osiągnięcia związane z wiedzą, czy z jakimkolwiek innym talentem, to starajmy się takie osoby zachęcać, starajmy się takie osoby gdzieś jakoś, mówiąc kolokwialnie, nawet wypychać, żeby no, pokazywały też potencjał mieszkańców tej gminy, że mimo, że jesteśmy gminą miejsko-wiejską, małą i tak dalej, to na terenie takiej gminy takie osoby są, więc do tego serdecznie, serdecznie zachęcam, żeby nie bały się te osoby, żeby te osoby dalej naprzeciw tym brały to wszystko, jak to się mówi, na rogi i się pokazywały, zarówno na szczeblu jakimś tam lokalnym, jak i idąc dalej. Także tyle. Jeszcze raz serdecznie chciałem tutaj podziękować za gratulacje.
To my dziękujemy.
Bardzo, bardzo mądre słowa powiedziałeś odnośnie tego, że na terenie naszej gminy jest wiele talentów. Rzeczywiście jest, tylko musimy właśnie w ten sposób je tam zachęcać, żeby jak najczęściej tym talentem się dzielili. Innym, na przykład chociażby tutaj zrobiłem na przykład innego radnego z kolei, który też jakby miał udział w tym, że córka tak daleko.
No też The Voice.
Także serdecznie, serdecznie dziękuję.
To jest gminy i całego regionu, dokładnie.
Region.
A teraz też ta pani, co przygotowywała Kornelię, to też jej uczestniczka z Konina wygrała szansę na sukces w jednym z odcinków.
Tak, wygrała szansę na sukces.
Także to jest też,
Która też udziela, jest związana z GOK-iem w Kielcach.
jest u nas w GOK-u, także że no, poprzez właśnie takie promowanie, to jest też promocja gminy, nie?
No i tak.
Także zachęcać młodzież do GOK-u, bo mogą się wybić właśnie, nie? Na jakieś tam swoje talenty muzyczne, jeżeli chodzi o talenty muzyczne. Bardzo proszę, wolne głosy i wnioski jeszcze, czy ktoś z Państwa.
Ja mam takie pytanie bardzo tradycyjnie. Jak wyglądałaby możliwość negocjowania z określonym podmiotem odpowiedzialność za położenie sieci światłowodowej, bo to wiadomo, że my nie mieliśmy na to wpływu, samorząd nie miał na to wpływu, ale czy jest szansa na jakiekolwiek inne podłączenia danych tam miejscowości czy pobocznych miejscowości również do tej sieci, czy to będzie się dalej rozwijało, czy na razie na tym etapie się to tylko zatrzyma?
Tak, jeśli chodzi o sieć, to trafna sugestia, że jest to troszeczkę poza nami, ponieważ to są firmy komercyjne, które podpisują umowy i wygrywają przetargi na dany region. Po raz kolejny, bo to już będzie bodajże POPC4, Tomek informatyk też coś wie na ten temat, bo też jest na bieżąco i też jakby się stara z tymi firmami rozmawiać. Powstaje plan likwidacji białych plam. Ja mam aktualną listę, jakby pan był łaskaw podejść do urzędu, to mogę listę przedstawić. Tam są wyznaczone kolejne miejsca, które będą te białe plamy likwidowane. Ale też pragnę zaznaczyć, że można by było chociażby oddolnie podziałać. Przykład Przemka Pietrzaka w swoim regionie. Porozumiał się z firmą, ta firma położyła światłowód, położyła kanał technologiczny, też rozmawiał z mieszkańcami, prowadził mediację. Te rozmowy były różne, bo też nie każdy chciał ten światłowód, żeby położył, ale na dużym odcinku wioski już właściwie jest położony. Wymieńcie się kontaktami, będzie można też tam na regionie oddolnie podziałać, bo tak jak mówiłem, no to z urzędu to jakby to było przez nas prowadzone, to by była inna rozmowa, byśmy cały program i cały plan przedstawili, ale to się trochę rotuje. Firma, później jest przetarg, wygrywa druga firma. Na bieżąco musimy śledzić, też zgłaszać i też dobrze, żeby mieszkańcy, bo też często słyszę, że jak mieszkańcy dzwonią, to dobrze, bo przynajmniej wiemy, że no, tą gminę ten światłowód obsłuży, natomiast nie każdy ten światłowód chce, tak? No, bo przykład chociażby Przemka, gdzie 80% chciało, ale 20% po prostu nie, a było takie ryzyko, że inwestycja nie będzie przeprowadzona, bo trzeba było przez daną posesję przejść, a ten mieszkaniec nie będzie zgody.
To może przykłady. Czy te firmy właśnie robią wcześniej rozeznania, ile jest osób zainteresowanych?
Nie, w ministerstwie cyfryzacji powstaje mapa do likwidacji białych plam, później zostaje to wpisane i trafia na grunt taki typowo wykonawczy, gdzie firmy przedstawiają swoje oferty, wygrywający albo sam realizuje, albo są roboty, jeśli chodzi o rozbudowę.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze jakieś pytania? Nie widzę. W związku z wyczerpaniem porządku obrad 28. sesji dziękuję wszystkim za przybycie. Dziękuję.